Witajcie w kolejnej bardzo praktycznej części naszego modułu o mądrości w relacjach. Dziś porozmawiamy o sytuacji, która prędzej czy później zdarza się w każdym związku, o momencie, w którym widzicie wyraźnie, że decyzja waszego partnera jest błędna. Nie wynika ze złej woli, ale z braku informacji, innej perspektywy lub po prostu z tego, że on nie widzi konsekwencji, które dla was są oczywiste jak słońce w południe. Pragniecie interweniować, ale jak to zrobić, nie wchodząc w rolę wszystko wiedzącej, która gasi jego inicjatywę i zapał? Jak nie zostać odebraną jako krytykantka czy wróg, skoro tak naprawdę jesteście jego sojuszniczką, która po prostu widzi ukrytą przepaść na jego drodze? Klucz tkwi w całkowitej zmianie paradygmatu. Zapomnijcie o celu obalenia jego decyzji. Waszym nowym celem jest przedstawić mu problemy, które ta decyzja generuje i wspólnie znaleźć rozwiązanie. To jest droga od konfrontacji do współpracy, od walki, kto ma rację, do poszukiwania, co jest najlepsze dla nas. Przedstawię Wam dziś sześciokrokowy plan działania, który przeprowadzi Was przez ten trudny proces. To nie są sztuczki, to mapa nawigacyjna dla trudnej, ale uczciwej rozmowy. Krok pierwszy. Solidne przygotowanie, czyli mapa Twojego świata. Zanim cokolwiek powiesz, usiądź z kartką, to jest Wasz wewnętrzny list. Zidentyfikuj realne problemy, wypisz konkretne, obiektywne konsekwencje jego planu. Nie to głupi pomysł, tylko przekroczenie budżetu o trzydzieści procent, dwa miesiące remontu zamiast dwóch tygodni, konflikt z sąsiadami z powodu hałasu. Dopisz konsekwencje osobiste, to jest kluczowe, mój chroniczny stres przez ten bałagan, poczucie, że mój komfort nie jest brany pod uwagę, strach przed finansami, jest mi z tym niekomfortowo. To jest pełnoprawny, wystarczający powód. Nie ukrywaj go za ogólnikami. Przeanalizuj pole negocjacji. Pomyśl, Jakie rozwiązania on może zaproponować, gdy usłyszy te problemy? Zwykle jest ich dwa do pięciu. Dla każdego określ, czy to dla mnie ok, a jeśli tak, to pod jakim warunkiem. Przygotuj swoją ofertę, stwórz drabinkę propozycji od tej najbardziej do najmniej pożądanej, a przy tej ulubionej użyjcie strategii wyboru bez wyboru. Zostawcie ją z wyraźnie gorszą alternatywą. Kontrast, kontrast sprawi, że wasza opcja zabłyśnie. Krok drugi, formalne zaproszenie do dialogu. Nie zaskakujcie go atakiem przy kolacji. Zadzwońcie, złapcie wzrok i powiedzcie: hej, chciałabym spokojnie porozmawiać o twoim pomyśle na X. Masz może piętnaście dwadzieścia minut wieczorem. Uzyskanie zgody psychologicznie przygotowuje go na poważny temat. To jak umówienie spotkania biznesowego pokazuje, że to ważne. Krok trzeci. Rozpocznij od skutków, nie od oceny. Start rozmowy jest wszystkim. Zamiast twój pomysł jest zły, zacznijcie od siebie i faktów. Chcę porozmawiać o twoim pomyśle na remont łazienki, zrób to sam. Obawiam się, że dla nas może to oznaczać trzy miesiące chaosu zamiast tygodnia, wydatki ponad budżet z powodu błędów, mój ciągły stres, bo nie będę miała funkcjonalnej łazienki. Chcę uniknąć sytuacji A, B i C, to jest mój problem, który chcę z tobą rozwiązać. Czujecie różnicę? To nie atak na jego kompetencje, to prezentacja waszego punktu widzenia i waszych granic. Krok czwarty. Aktywne słuchanie. Daszek bezpieczeństwa. Gdy przedstawicie problem, on najprawdopodobniej zacznie się bronić. Będzie tłumaczyć, uzasadniać i tu dziewięćdziesiąt procent osób popełnia błąd, przerywa i kontratakuje. Wasza rola jest inna. Musicie potwierdzić, że go słyszycie i rozumiecie jego motywację. Parafrazujcie. Rozumiem, że chcesz zaoszczędzić i mieć satysfakcję z samodzielnej roboty. Nazwijcie jego intencje. Widzę, że zależy ci na. I zawieście na chwilę swoją niezgodę. Powiedzcie, szanuję twój zapał i to, że chcesz wziąć sprawy w swoje ręce. To rozsądna pobudka.
To nie jest kapitulacja, to zabezpieczenie jego ego, by mógł zejść z pozycji obronnej i rzeczywiście usłyszeć wasze obawy, zamiast tylko na nie reagować. Krok piąty. Cierpliwe krążenie wokół problemu. On może zbagatelizować wasze argumenty. Jakoś to będzie, nie dramatyzuj. Waszym zadaniem jest łagodnie, ale stanowczo utrzymać fokus na problemie. Wróćcie do kroku trzeciego, formułując go na nowo. Rozumiem, że myślisz, iż damy radę, ale ciągle mam ten sam problem. Jak uniknąć trzymiesięcznego chaosu? To dla mnie naprawdę ważne. Słyszę, co mówisz i wciąż zostaje pytanie, co zrobimy z ryzykiem przekroczenia budżetu? To jest realna obawa. Powtarzajcie to, aż zobaczycie moment przełomowy, gdy przestaje bronić decyzji, a zaczyna myśleć nad rozwiązaniem postawionych problemów. To przejście z czy na jak. Krok szósty. Wspólne negocjacje. Od problemu do rozwiązania. Gdy jego umysł jest już w trybie szukania wyjścia, można negocjować. Są trzy scenariusze. Idealny, sam zaproponuje rozwiązanie, które Was satysfakcjonuje. Wtedy entuzjastyczna akceptacja i uznanie. To jest świetny pomysł, rozwiązuje wszystkie moje obawy. Kompromisowy, zaproponuje wersję pośrednią. Wtedy, sięgając po przygotowaną drabinkę propozycji, doprecyzowujecie. Podoba mi się ten kierunek, a co jeśli dodamy do tego Y, żeby zabezpieczyć się przed problemem B? Otwarcie zapyta, no to co ty proponujesz? Wtedy prezentujecie swoją analizę jako dylemat do wspólnego rozważenia. Możemy pójść drogą numer jeden, czyli wynająć ekipę, plusy to szybko, profesjonalnie, minusy to koszt, albo drogą numer dwa, robić samemu z pomocą hydraulika przy najtrudniejszych elementach, plusy to oszczędność, satysfakcja, minusy potrwa miesiąc, ryzyko błędów. Która opcja wydaje Ci się bardziej realna do ogarnięcia? Sedno tej metody jest głębokie. Przestajecie walczyć o to, kto ma rację. Zaczynacie budować przestrzeń, w której jego decyzja jest szanowana, ale jej rzeczywiste konsekwencje stają się waszym wspólnym wyzwaniem. Pokazujecie, że nie jesteście wrogiem do pokonania, jesteście najbardziej zaangażowanym partnerem w dążeniu do najlepszego możliwego wyniku.
W ten sposób nie wyrwiecie mu decyzji, razem znajdziecie lepszą i to jest prawdziwa sztuka perswazji w związku. Sztuka, która buduje mosty, a nie barykady. A teraz zadanie dla Was. Pomyślcie o jednej niedawnej decyzji partnera, co do której miałyście poważne wątpliwości. Spróbujcie choćby na kartce przejść przez te sześć kroków. Przygotujcie się tak, jakby rozmowa miała się odbyć jutro. Czy widzicie, jak zmienia się perspektywa? Dajcie znać w komentarzach, czy ten schemat jest dla Was pomocny, czy czujecie, że któryś krok jest szczególnie trudny. Dzielcie się swoimi przemyśleniami i jak zawsze, jeśli szukacie głębszego zrozumienia własnych wzorców, zapraszam do podawania dat urodzenia. Przyjrzę się temu, jakie numerologiczne energie mogą wspierać lub utrudniać Wam tę sztukę perswazji w relacjach. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.